Myśl to, co chcesz myśleć. Dyscyplina myśli jest mega ważna w tworzeniu i w budowaniu swojego nowego, bogatego mindsetu. Neurobiolodzy mówią o tym, że mamy siedemdziesiąt tysięcy myśli w ciągu dnia. Znakomita większość jest po prostu nas ograniczająca. Dlatego mega ważne jest, aby zacząć tworzyć i świadomie myśleć nowe myśli, takie myśli, które będą Cię wspierać, które będą dobrej jakości. Bo dobra informacja jest taka, że nie możesz myśleć dwóch myśli jednocześnie. Co zatem masz myśleć? Pieniądze są, jestem ważny, jestem bezpieczny, kiedy zarabiam coraz więcej pieniędzy. To są myśli, które Cię wspierają w procesie zarabiania i tworzenia swojego bogatego mindsetu, który jest mega ważny, aby móc zarabiać z mocą więcej. Myśl to, co chcesz myśleć. Myśl dobrze o sobie, zarabianiu i pieniądzach.